Pan z wami.
Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Ponieważ był to dzień przygotowania, aby zatem ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat, ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem, Żydzi prosili Piłata, aby ukrzyżowanym połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie tak pierwszemu, jak i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani. Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście i wy wierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło pismo, kości jego nie będą łamane. I znowu na innym miejscu mówi pismo, będą patrzeć na tego, którego przebodli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Gdybyśmy mieli określić, po czym tak najbardziej fizycznie rozpoznajemy serce człowieka. Wiemy, że na różne sposoby je określamy, no jest czerwone, ma dwie komory, czy gdzieś jeszcze jakoś je rysujemy, czy pokazujemy, że przesyłamy komuś serduszko, ale takim fizycznym doświadczeniem, ponieważ nie możemy je widzieć, ono jest w nas, jest rytm, jest jego bicie. Bicie serca człowieka przypomina nam o życiu, o istnieniu, że wszystko się toczy, wszystko się dzieje. Tak bardzo może go nie słyszymy na co dzień, bo wiele dźwięków, hałasów, jakichś zaangażowania na różny sposób, no, nie nasuwa nam tych myśli, ale ono cały czas bije. To jest ten rytm naszego życia i to jest też ten rytm, który wyznacza nam serce Jezusowe, naszej świętości, naszego powołania. Wszystko jest ustalone. Bije, aby w nas płynęło nie tylko to ludzkie życie teraźniejsze, ale i to wieczne.
Bicie serca jest również pierwszym odgłosem, dźwiękiem, doświadczeniem po naszym poczęciu, gdy jesteśmy pod sercem naszej mamy. Dziecko sobie może nie uświadamiać na różne sposoby tego, ale może doświadczać. Cały czas słyszy w ciszy, w łonie to bicie, to pulsowanie serca mamy. Puk, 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 puk. Ten rytm to jest pierwsze, co nas wprowadza na świat. Odgłos serca, które nas kocha. Jak to wszystko jest podobne do serca Jezusowego. Oczywiście na innej skali naszego zbawienia, naszego przeznaczenia. Ale serce Jezusowe wciąż bije dla nas. To nie jest tylko obraz, nawet najpiękniejszy, który je przedstawia, ale to jest życie, które Bóg nam nieustannie daje. To bicie serca mamy, które słyszymy, daje nam dwie tak ważne sprawy i doświadczenia. Dwa, czyli bezpieczeństwa, a w tym, że jesteśmy kochani. Kiedyś jedna z sióstr należących do zgromadzenia siostry Faustyny prowadziła rekolekcje dla dzieci i młodzieży i wiadomo, niełatwo czasami dotrzeć do nich, dlatego trzeba znaleźć jakiś temat, jakieś powiązanie, które by to wszystko łączyło. I ona mówiła, że pewnie każdy lubi muzykę, a szczególnie w niej ten rytm. Jak słyszymy rytm, to całe nasze ciało zaczyna chodzić, czujemy się no tak jakoś zabrani przez tą muzykę, nas wciąga, nie da się ustać, nam noga chodzi, tam ręka się rusza, głowa potakuje. Właśnie to jest też dlatego, że rytm od samego początku, mówiła ta siostra, przypomina nam bezpieczeństwo i miłość, radość, kiedy byliśmy od tych pierwszych chwil pod sercem mamy, kiedy właśnie i tam już nasze ciało poruszało się z jej każdym ruchem, ale z każdym biciem serca. I tak samo jest z sercem Jezusa. Ono wyznacza nam rytm, ten w wierze, aby nam całe ciało chodziło, abyśmy umieli żyć i pulsować przykazaniem miłości, które zostało nam dane. To wyznacza właśnie te takty, każdy dzień, każdy miesiąc, rok. Serce Jezusa tego nas tak bardzo uczy. Wiemy, jak to jest, czasami śmiesznie wygląda, jak ktoś nie ma rytmu, a chce na przykład tańczyć, wychodzi na parkiet, muzyka i rytm jedno, a ruchy tego człowieka, tej osoby w drugą stronę. Widzimy, jak to bardzo nieharmon- nie harmonizuje, jak jest taki zgrzyt w nas. No jak tak można, no ale czasami nie mamy tego rytmu z różnych przyczyn, ale widzimy, że tu się coś nie zgadza. Nawet jak tylko patrzymy, to no coś w nas jest nawet nie tak.
I jak bardzo to może być też w wierze, że my żyjemy po swojemu, według swojego rytmu i wszystko zgrzyta, nie harmonizuje, męczymy się. Chcemy zrobić jakieś ruchy w swoim życiu, które nie pasują do nas, nie pasują do tego, abyśmy byli bezpieczni i kochani. A my na siłę się wyrywamy w ten swój rytm. Właśnie to wszystko jest pulsowaniem serca, które kocha. Czasami też jest tak, że są jakieś utwory, szczególnie tych starszych muzyków z historii, czy w kościele chór słyszymy, że nie ma jakiegoś określonego rytmu, tam zawsze jest zawarta jakaś rytmika, ale nie dla naszego ucha, dlatego potrzebny jest dyrygent, aby pokazał chórowi, że teraz zamykamy frazę, czy rozpoczynamy. I w naszym życiu duchowym jest podobnie. Potrzebujemy dyrygenta, jest nim Kościół, który nam tłumaczy, który nas prowadzi. Jak my nie czujemy jakiegoś rytmu serca Bożego bijącego dla nas, abyśmy to uczynili, albo tego nie uczynili dla naszego zbawienia. To wszystko mieści się w sercu Jezusa, które biło dla nas. A kiedy słyszymy nasze serca najgłośniej? Bo jak powiedziałem, w takim codziennym jakimś zagonieniu, trudzie, no nie słyszymy bicia swojego serca, bo jest tyle innych spraw, dźwięków, które docierają do nas, ale jak jest cisza, w ciszy zaczynamy czuć i nawet słyszeć, jak nasze serce pulsuje. Jak doświadczamy różnego rodzaju uczuć, wzruszeń, wtedy i serce nam ożywa. Możemy to wytłumaczyć fizycznie, że krew zaczyna krążyć, jakaś adrenalina w nas wchodzi, serce przyspiesza. Ale my nie jesteśmy tylko fizyką. Jesteśmy żywym stworzeniem, które reaguje na to, co widzialne i niewidzialne. Jak bardzo serce nam przyspiesza, jak wchodzi w strach w nasze życie, jak zaczynamy się bać, oby nam się to nigdy nie stało, ale może doświadczyliśmy wielkiego strachu, kiedy słyszymy nasze serce nawet w głowie, jak pulsuje, kiedy jesteśmy zmęczeni, kiedy nasze ciało jest narażone na największy wysiłek, nawet taki pozytywny jak sportowca, wtedy wszystko pulsuje. Każda część naszego ciała według serca, które mamy. Wyobraźmy sobie, jak musiało bić, walić, jak szybko i głośno serce Jezusa, gdy dokonywało się nasze zbawienie, kiedy w bólu przeżywał wszystko, w wysiłku ponadludzkim, strachu Ogrójca. Jak mocno biło to serce Boże i dalej bije dla nas.
To nie jest obraz, na którym podziwiamy, jak pięknie został namalowany i jak może przemawiać do nas. Ono nadal bije. Może słyszeliśmy cud o cudzie eucharystycznym z Lanciano z prawie przed trzynastu wieków w włoskim miasteczku, kiedy jeden z zakonników, kapłanów przeżywał kryzys wiary i bardzo wątpił właśnie w obecność Pana Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Chciał wierzyć, ale miał wielkie wątpliwości podczas każdego sprawowania Eucharystii, przeistoczenia. Czasami nawet powtarzał słowa przeistoczenia dla, dla siebie więcej razy, by być pewnym. I dokonał się właśnie cud przemiany. Chleb stał się tkanką, prawdziwym ciałem. To samo dokonało się w kielichu, kiedy wino zamieniło się w prawdziwą krew. My mamy wciąż te postacie eucharystyczne aż do dzisiejszego dnia, adorujemy je. Były one poddawane no, takim naukowym ekspertyzom wiele razy, w latach siedemdziesiątych, nawet w osiemdziesiątych, kiedy już no, technika była tak bardzo posunięta i cała nauka, można dojść, zbadać. I było wyraźnie potwierdzone naukowo, że ten chleb, który stał się tkanką, jest to ciało mężczyzny około trzydziestego roku życia. I ta tkanka to nie jest obojętnie czy ogólnie tkanką ciała tej osoby, czegokolwiek oni wierzą. Dla nas Jezus Chrystus to jest tkanka serca mięśniowego. To jest tkanka serca Pana Jezusa w tej przemienionej hostii. My doświadczamy tego na każdej Eucharystii. Pokazujemy, to jest ciało moje. To Jego serce dalej pulsuje. Nasze oczy to nie widzą, ale Bóg tam działa tak samo, jak pulsowało na krzyżu, kiedy dokonywało się nasze zbawienie, ta największa ofiara. Niesamowite. Grupa krwi. Też z tego cud jest ta sama, co na całunie turyńskim. Po wielu wiekach, nawet już wcześniej, iluś tam latach, czy kilkudziesięciu, ta krew się tak zbryliła, że były takie grudki tej krwi. Już nie miała tej płynności, ale też jak ją uczeni badali, to czy wzięli jeden kawałek, tą kroplę, tą grudkę tej krwi, tyle samo ważyła, co reszta tych kawałków, było ich pięć. Jakkolwiek próbowali ważyć i mierzyć je wielkością, czy jest więcej, czy mniej, w każdej cząstce była ta sama waga, czyli ta tajemnica Eucharystii, że Chrystus jest cały, wszędzie.
Prawdziwa obecność serca Jezusowego pulsująca dla nas na każdej Eucharystii. Ojcowie Kościoła niejednokrotnie przypominali nam to porównanie między Adamem a Jezusem. Jak z otwartego boku Adama, z żebra, zrodziło się nowe życie, Ewa, tak, z otwartego boku Chrystusa na krzyżu zrodziła się Jego oblubienica, Jego Kościół, do którego my należymy. Jak Adam zasnął, by dać nowe życie, tak Chrystus zasnął w śmierci, aby mogło zrodzić się dla nas życie wieczne w nadziei. I jak rana Adama, która pozostawała otwartym bokiem, była lekarstwem dla jego samotności. Bo bez Ewy on był samotny, miał całe stworzenie, ale mówił Bogu, że nie znalazłem nikogo, kto by był bliski memu sercu. Tak z rany Chrystusa skończyła się nie samotność Pana Boga, ale nasza samotność. Przez bijące, zranione serce Jezusa, które oddało się do końca, my przestaliśmy być samotni. Pan Bóg już zawsze będzie nam towarzyszył. Będzie wszędzie tam, gdzie Go potrzebujemy. Niesamowite. I dzisiejsze święto, uroczystość przypomina nam serca Pana Jezusa właśnie o tym, że i nasze serca, i nasze życie może być zranione. Możemy doświadczać wiele trudu, ale to nie musi być naszym zwątpieniem. To nie musi być naszą przegraną, bo i z naszej rany połączonej z sercem Jezusa może narodzić się tak wiele dobra i życie dla tych, których mamy wokół. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze.